Słuchajcie, kochani, taki szybki filmik. Mam tutaj wykopaną wczoraj mega buteleczkę. Ona jest opisana jako syrop PAM, nie wiem, syrop. Tutaj boki ma opisane. Problem jest taki, że była oklejona cała smołą. Zresztą jak tutaj widzicie, większość smoły została już usunięta. Rozpuszczam to po prostu na słońcu, specjalnie na czarnej gumie położyłem. Dużo odpadło, część zeskrobałem nożem. Pytanie do Was, jak to cholerstwo ze szkła usunąć? W środku tego nie ma, jest tylko obklejone na zewnątrz. Jeżeli macie jakieś sprawdzone metody, nie wiem, bo na necie co czytam, to tylko jakieś specjalistyczne środki. Kiedyś wiem, że się, nie wiem, smołę chyba margaryną usuwało, czy tam naftą. Nie mam pojęcia. Jeżeli macie jakieś pomysły, dajcie mi znać. Bardzo Was proszę, bo butelka jest mega niebieska, stara, albo wojenna, albo dwudziestolecie międzywojenne. Wykopałem coś takiego. No i chciałbym ją mieć u siebie, ale niekoniecznie w takim stanie. Dajcie mi proszę znać, dobra? Liczę na Was. Z góry dziękuję. Tak to wygląda. No nie fajnie, ale wygląda coraz lepiej, bo tu była taka skorupa z tej smoły, nie? Ale słońce też robi robotę. O, widzicie tutaj wszystko. No ja sobie jeszcze ją doskrobię. Tylko że no chciałbym, wiecie, szkło widzieć, a nie to czarne coś, bo tego się nawet nie da zeskrobać nożem już. Dobra, jeżeli macie jakieś pomysły sprawdzone, piszcie proszę, a ja po prostu je uruchomię, wdrożę w życie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Z góry dziękuję.